Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Dzisiaj dzień w szkole. To znaczy, ja nie mówię wam, że dzień w szkole, tylko zestaw się tak nazywa, z Lego City, taki nowy. czterysta trzydzieści trzy elementy i dwieście siedemdziesiąt złotych katalogowo. Skandal! Hańba! Nie, tak całkiem serio, zestawy z Lego City ostatnio mają coraz wyższe ceny w stosunku do ilości klocków i coraz więcej zestawów City jest niestety bardzo mocno podbita cena ze względu na te płytki drogowe, których, jak już mówiłem ostatnio, jak ktoś je potrzebuje, to sobie kupuje zestaw startowy z płytkami drogowymi. One nie muszą być wetknięte w każdy set. Lego, naprawdę tak jest. I ludzie w komentarzach to potwierdzają. Warto może wziąć to pod uwagę. No i mamy tutaj budynek szkoły. Ja przy zapowiedzi tego zestawu mówię, wow, będzie szkoła, będzie żółty autobus, ale super. A potem zobaczyłem to. I na pierwszy rzut oka to nie wydaje się być ciekawa konstrukcja. Autobus jest dość mały, jest bardzo prosty, jeśli chodzi o konstrukcję. No, szkoła w sumie też nie urywa, ale fajnie wygląda to, że mamy tutaj szkielet i tam jest chyba taka sala do nauki przyrki, więc może być ciekawie. Tutaj jeszcze jakiś szkolny zespół ma próbę. Kojarzy mi się Szkoła Rocka. Może widzieliście film <laughs> bardzo porąbany. No i mamy tu wiewiórkę, jest ścianka do wspinaczki, ale dobra, co ja wam będę tak pokazywał z odległości? Idźmy, zobaczmy to pudło z bliska, a potem będziemy wyciągać te wszystkie smaczki, bo to nie jest zestaw, który stoi na straconej pozycji. On może bardzo pozytywnie zaskoczyć, ale może, a nie musi. Ach, te przeklęte kwadratowe i pionowe kartony, które nie mieszczą się w kadrze. No ale dobra, zróbmy tutaj, że w ogóle tych pasków nie ma. Ja po prostu mam jakieś skrzywienie, że to wygląda bardzo nieestetycznie. Co do zestawu tak na pudełku, on wygląda całkiem przyzwoicie, no bo mamy tutaj rzeczywiście taką zainscenizowaną scenkę, że dzieciaki wychodzą ze szkoły chyba, jedzie autobus, tutaj jest no, jakiś dzieciak z lizakiem, który macha, żeby pani tych dzieciaków nie przejechała, tutaj inny dzieciak robi zdjęcie wiewiórce, tutaj jest też jeden dzieciak na wózku inwalidzkim, więc wszystko ma być takie, wiecie, bardzo super, wszystko ma być takie wesołe, kolorowe, uśmiechnięte. No i okej, tylko że ten budynek, jak teraz mu się przyjrzycie, no to on tutaj wydaje się być taki, że jest całkiem spoko. Znaczy okej, no zmieszczenie szkoły do takiego małego budynku to jest w ogóle masakra. Jak była zapowiedź tego zestawu, to ja raczej spodziewałem się czegoś w stylu nawiedzonego liceum w Newbury z Hidden Side. To był naprawdę świetny budynek szkoły. No a tutaj już tak fajnie nie jest. No ale dobra, możecie też sobie zobaczyć, że obok szkoły można postawić ten taki posterunek Straży Przybrzeżnej. To też jest zestaw na ten rok. Tutaj mamy tą salę do nauki przyrody, fizyki, innych nauk takich ścisłych. Tutaj można też zobaczyć, jak do szkoły się wchodzi. Tutaj jest oczywiście ta próba, o której mówiliśmy wcześniej. No i z tej strony można zobaczyć, jak wygląda takie miejsce, gdzie dzieciaki pewnie spędzają przerwy, kiedy jest ciepło. No to mniej więcej pudło omówione, nocne plomby.
Zajrzymy sobie do środka. W ogóle bardzo luźne plomby są w tym zestawie, bo z jednej i z drugiej strony mam wrażenie, że one są bardzo mocno poluzowane. Oby zestaw był kompletny. Sypniemy to, co w środku. I teraz tak, mamy oddzielny worek z takimi większymi plejtami. Rzeczywiście ich jest całkiem sporo, bo mamy tego plejta drogowego szesnaście na szesnaście, mamy też takiego szesnaście na szesnaście zwykłego plejta. Tutaj jest jeszcze jeden zielony i e, jeden kolejny fragment drogi z przejściem dla pieszych. No ale to te elementy doskonale znacie już z ubiegłego roku. Chcę sobie tylko też sprawdzić, czy gdzieś tutaj jest wiewióra. No i wiewióra się znalazła. Wygląda w ten sposób. O, teraz ją zdecydowanie lepiej widać. I worki są ponumerowane chyba do piątki. Mm, tak, dokładnie. Piątka to będzie numer najwyższy. Instrukcja została podzielona na dwie części. E, I bardzo duże naklejki tutaj są. Może nie jest ich jakoś zbyt wiele, ale rzeczywiście wielkościowo są naprawdę spore. No i mamy tutaj układ słoneczny, mamy tutaj możliwość pogrania w klasy, tutaj jest jakiś plakat ze smokiem, tutaj są jakieś wyliczenia w jakimś pojedynku. No całkiem spoko te naklejki, bo jeśli naklejki wprowadzają coś ciekawego, to one mają sens. Jeśli są na siłę, to ja wtedy już nie jestem ich fanem, ale te zdecydowanie są w porządku. Dobra, idę to poskładać i zaraz będziemy eksplorować szkołę w mieście Lego. Zastanawiam się, od jakich słów zacząć tę recenzję i powiem, że to jest zestaw wielu skrajności, bo jest tu naprawdę sporo ciekawych elementów, ale są też takie, które po prostu trzeba ganić. I zaraz wam powiem, bo jednej rzeczy nie dostrzegłem wcześniej, albo po prostu o niej zapomniałem, może ją wyparłem kompletnie z pamięci, bo nie chciałem tego pamiętać, ale do tego wrócimy, przyjdzie zaraz czas, no i sobie wszystko pooglądamy. Najpierw wam pokażę całe otoczenie szkoły, a potem zajrzymy sobie do środka. Po pierwsze, mamy tutaj oczywiście te płytki drogowe, o których już wielokrotnie mówiłem, równie często też na nie narzekałem. Mamy tutaj taką wiatę, która oczywiście jest przystankiem autobusowym, są światła, jest informacja o tym, że mamy przejście dla pieszych, no wszystko spoko, dzięki temu ma się wrażenie, że wow, to jest taki duży zestaw. No ale porównajcie sobie teraz grubość tego budynku w stosunku do tego wszystkiego, co mamy tutaj. Szkoła zajmuje nam, jak dobrze patrzę, osiem studów, cała reszta chyba dwadzieścia cztery. Więc to jest takie po prostu sztuczne przeciąganie tej konstrukcji. Okej, ma się wrażenie, że zestaw jest większy, ale gdyby nie było tej płytki, to po prostu konstrukcja byłaby taka na pierwszy rzut oka niesamowicie mała. Dobra, mamy tutaj sporo takich naprawdę ciekawych elementów w postaci ścianki wspinaczkowej, tutaj mamy tablicę z wynikami, mamy chorągiewkę z napisem school, mamy troszeczkę zieleni, okej, bardzo niewiele, ale mimo wszystko. Jest nawet coś, co myślałem na początku, że to czara ognia, ale oczywiście to jest ten taki, wiecie, pojemnik, gdzie mamy wodę pitną, gdzie możemy sobie tak w amerykańskich szkołach, zawsze tak w filmach było, że się naciskało i ta woda chlupała, a tutaj na dwóch tajlach mamy naklejki, na których dzieciaki grają w klasy. Co do pozostałych takich części zewnętrznych, mamy oczywiście drzwi, mamy tutaj dwa skrzydła do otwarcia, jest podjazd dla wózków inwalidzkich, są też schodki, jakieś takie elementy zielone, napis school ponownie, tutaj zakładam, że jest dzwonek, tak jak to najczęściej znowu w amerykańskich filmach bywa. No i to właściwie tyle, możemy sobie jeszcze pouchylać okienka. Pora w takim razie zajrzeć do środka. A w środku, na parterze, w samym holu wita nas próba muzycznego zespołu. Trochę to jest dziwnie zagospodarowane, ale okej. Gdzieś tam w tle możecie zobaczyć, że mamy szafki i tych szafek mamy tutaj aż trzy, natomiast nie znajdziemy tam w środku niczego. No i w tym miejscu jest jeszcze jakaś taka tablica ogłoszeniowa. Po prawej stronie tutaj jest ten taki wielki smok. Zakładam, że to jest pewnie mm, smok, który symbolizuje kapelę, która tutaj ma grać, no bo mamy oczywiście perkusję, mamy mikrofon, mamy gitarę. Po prawej stronie znajdziemy jeszcze zegar, no i kosze do segregacji odpadów. Bardzo ciekawie też prezentuje się piętro, bo na piętrze mamy dwie ławki, mamy tutaj jakąś taką dwustronną tablicę, z tej strony możecie zobaczyć taką naklejkę, z drugiej układ słoneczny, stoi tutaj też szkielet, można oczywiście uczyć się anatomii, mamy jakiś kwiatek, tutaj mamy też kolejny plakat z informacjami o różnych roślinach i po prawej stronie bardzo ładnie wyglądający taki zestaw do nauki chemii, no ale myślę, że nie tylko, bo też pewnie i biologii. Tutaj zwróćcie uwagę, że mamy takiego okrągłego tajla jeden na jeden z nadrukowanymi bakteriami. To jest podpięte pod mikroskopem. Mamy tutaj też ten skalny kamień, taki, znaczy skalny, księżycowy kamień, który już pojawiał się w serii City tej kosmicznej. No i tutaj mamy jeszcze jakąś kolbę, tutaj mamy podgrzewacz i wszystko spoko, nawet tutaj mamy panele słoneczne, ale gdzie jest dach? Czy naprawdę to był taki wielki problem, żeby tutaj nieco dźwignąć tę konstrukcję i zrobić dach, który byłby przypinany na pojedynczych studach? Przecież to, kurczę, wymaga tak na dobrą sprawę trzech płytek. Wystarczy te tile później wrzucić na dach i ten dach po prostu byłby zamknięty, a ja naprawdę nie pamiętam, czy zwracałem uwagę na to, kiedy pojawiło się, kiedy pojawiła się zapowiedź tego zestawu, że ta szkoła nie ma dachu. No przecież to wygląda idiotycznie. No to tak jakby dom rodzinny, który dostaliśmy w ubiegłym roku, też był pozbawiony dachu, ale tam on był, tam mieliśmy zamontowane panele słoneczne, a te są przymocowane do czego? No to przecież to jest jakiś kompletny absurd. I naprawdę, pomijając fakt, że mamy tą przestrzeń rozbudowaną, że szkoła jest mała, no ale jak ta szkoła może nie mieć dachu? Dobra, dość gniewnych emocji, a teraz pokażę wam coś, co bardzo w tym zestawie mi się podoba. Nie, nie, spokojnie, nie chodzi mi o autobus, chodzi mi o figurki. Mamy ich tutaj aż siedem i co jest plusem, to mamy tutaj pięcioro dzieciaków. Dzieciaki jak już pojawiają się w zestawach, to nie w aż tak dużej ilości, a tutaj naprawdę jest pod tym względem bardzo dobrze. Mamy jeszcze nauczyciela i panią, która jest chyba kierowcą autobusu i przy okazji przeprowadza dzieciaki przez pasy.
Warto też zwrócić uwagę, że na przykład ta dziewczynka, która przyjeżdża na rowerze, dodatkowo w pakiecie dostała włoski z kaskiem. No i nie możemy zapominać też o wiewiórce, która tutaj się pojawiła, wygląda bardzo sympatycznie. Ta ma taki kolor, ale są też inne w innych zestawach, to będziemy z upływem czasu je sobie oglądać. No i mamy jeszcze rower. No i co do figurek. Mamy tutaj na przykład takiego chłopczyka na wózku inwalidzkim, fajny torsik, nadrukowany pad, może jeszcze tutaj jak widać, on gra w ogóle na perkusji, bo tak też to jest zaprezentowane w zestawie. Tutaj też to, co jest istotne, dostajemy takie plecaki. Dwójka dzieciaków dostała takie plecaki, a ten, który jest artystą, malarzem, dostał takie. Dziwi mnie tylko to, że ten chłopczyk ma niebieskie włosy, bo jeśli się nie mylę, to jeśli w polskich szkołach nie zmieniły się standardy, to chyba jakieś takie dziwne fryzury raczej nie są respektowane, ale tutaj akurat bardzo fajne, że to jest otwarte, że to wszystko jest takie tolerancyjne. W tym wypadku, jak ja bym miał ochotę nosić niebieskie włosy, pewnie wyglądałbym dziwnie, ale gdybym miał, to chciałbym je nosić, a nie tak, że mi zabraniają, więc tutaj akurat zdecydowanie plus, naprawdę fajny pakiet minifigów. No i jeszcze on, szkolny autobus, który wygląda naprawdę bardzo prosto. Ta konstrukcja jest naprawdę szalenie prosta. Mamy prosty dach, te proste boki, tutaj są tylko okienka i całe podwozie jest naprawdę też proste, jak cała reszta tego autobusu. W środku mamy miejsce tylko dla kierowcy i dla jednego pasażera, bo z tyłu jest możliwość wprowadzania tego ucznia, który jest na wózku inwalidzkim, no i robimy mu tutaj taki podjazd, można go tam wstawić i zblokować. No niby spoko, tylko że naprawdę ten autobus jest bardzo mały, można było po prostu z niego zrezygnować, te wszystkie klocki poświęcić na rozbudowanie nieco szkoły, na zrobienie tej szkoły nieco głębszej, nieco szerszej, przede wszystkim z dachem. A ten autobus, okej, no jest fajnym dodatkiem, możemy go sobie gdzieś tam poustawiać, ale gdyby go nie było, a szkoła byłaby większa, to pewnie bardziej bym się cieszył. To jest konstrukcja taka szalenie poprawna, bez polotu, ale też taka, do której nie można mieć zbyt wielu zastrzeżeń, bo swoją funkcję spełnia. Zestaw ze szkołą jest tak bardzo nierówny, tak szalenie odstający na różnych płaszczyznach, że ciężko jest mi go jednoznacznie ocenić. Z jednej strony świetne minifigurki, z drugiej strony w szkole nie ma dachu, z jeszcze innej strony mimo wszystko fajny zamysł, no bo mamy tutaj gromadkę uczniów, którzy jak widać dobrze w tej szkole się bawią, ale z jeszcze innej strony mamy autobus, który no, mieści trzy osoby w środku, a figurek mamy siedem, więc jakby tutaj jest już pierwszy absurd, bo możemy tam zmieścić kierowcę i dwójkę dzieciaków. Dobra, trzeci przyjechał na rowerze, a co z pozostałą dwójką? Pewnie mieszkają blisko i przyszli na piechotę. Tak to można usprawiedliwiać, natomiast ta szkoła jest bardzo umowna, ona jest bardzo niewielka w środku. Wszystko jest ściśnięte, mimo tego, że tam są naprawdę fajne rozwiązania, bo ta półka z tymi wszystkimi elementami do nauki nauk ścisłych wygląda bardzo dobrze i e, naprawdę nie jestem w stanie jednoznacznie stwierdzić, czy ten zestaw mi się podoba, czy nie, bo z jednej strony go lubię, a z drugiej strony mam ochotę rzucić nim o ścianę, no i po prostu go najzwyczajniej w świecie rozwalić. Wybaczcie za te skrajne emocje, ale trzeba mówić o tym wszystkim autentycznie. Na dzisiaj to tyle, dzięki, cześć!